I jestem Makler Games i witam was w kolejnym filmie na kanale. Tak jest, w tym przypadku mamy nowy update, update 1.65 i w tym przypadku mamy martwe i światło zielone. Mamy napisane: wybierz operatora lub skórkę operatora Squid Game 2, aby odkryć wyjątkowe korzyści w trybie martwe światło, zielone światło, czyli red light, green light, czy też martwe światło, zielone światło. I tak, w tym przypadku my nie będziemy mieli tych skinów specjalnych, dlatego że jeszcze pseudo ich nie ma, dlatego że gramy to przed premierą pseudo, w sensie jest jeszcze 49 minut do eventu, jak widać, Squid Game 2, więc pseudo nie będziemy mieli tych dodatkowych buffów, aczkolwiek nawet nie wiemy, jakie to są buffy, więc ja i Tiger spróbujemy zrobić easter egga w tym trybie, o ile easter egg jest możliwy. Ze mną jest Tiger. Także no, proszę się przywitać.
Siemano.
<laughs> I co, i no lecimy oczywiście bez randomów raczej i zobaczymy jak to jest w oddziale. Tak, ten tryb jest na razie, jak widać, tylko na Cytadeli The Morse, z czego zakładamy, że on będzie dostępny na Liberty Falls za tydzień, załóżmy, albo nie wiem, na przykład, nie wiem, poniedziałek. Być może na razie jest tylko na tym trybie. A w vlogu pisali jednak, że będzie tu i tu, poza Terminusem, więc zobaczymy, czy w ogóle jest easter egg możliwy. I zobaczymy, ciekawie. Podobno zasady są takie, że jak stoisz w miejscu, jak gdy jest green light, w sensie gdy jest zielone światło, to możesz normalnie chodzić, co nie? Gdy jest czerwone światło, musisz się zatrzymać, bo inaczej zaczniesz tracić punkty oraz zacznie się respić ogromna horda zombie, więc zobaczymy. Ja w tym przypadku z Tigerem mam pomysł na to, na te punkty i spróbujemy tutaj oszukać system. O, <laughs> nawet jest muzyka już w serialu. <laughs> Zajebista, zajebista. Tak, mamy naszą lalkę. Hachiotsu, czy jak ona się tam nazywa, zapomniałem. Tak?
No dobra, proszę, no Baba Jaga.
Jest! Jest z nami. Jest z nami Jing Chan. Let's go. <laughs> Dobra, ja z Tigerem polecimy, mamy... O, okej, Green Light. Dwa razy więcej punktów. To jak będzie odpalę do końca?
Dobra, to odpalaj.
Czekaj. W sumie przy kolejnym, nie przy kolejnym, bo teraz jest mało zombie.
Dobra.
Zobaczymy też, ile hajsu, ty ile hajsu zajęło 1500. <laughs> Dawaj, dawaj, kończymy rundę szybko. I zobaczymy, jak to jest, co ile sekund to się zmienia i w ogóle. O shit! Kuciła. Jak gada kuciła, to już jest, będzie ten. Red light. Ła, ła! Ty sprintujące zombiaki!
O!
What?
O, dobra, muszę uciekać!
Ale ty punktów nie tracę, jak chodzę. Ty, jakie te mocne zombiaki są mocne!
A!
Jakie one są mocne! What? To są jakby zombiaki, nie wiem, z rundy 10. Nie, tu gabelgami trzeba użyć. <laughs> What? Ła! Zaraz zginę. Ja jest robicie. Okej, dwa razy więcej punktów.
O!
Dobra, odpalam do pointa. Zobaczmy, czy będzie poczwórne punkty.
Dobra, to palec, balaj.
Nie mogę odpalić, zbagowane gumy. Nie mogę odpalić. Może się nie da.
Aha.
Nie da się odpalić, no.
Dobra, nie da się, bo to trzeba na te złote.
<laughs> Ale zegar odpaliłem. Dobra, a da się podział zysków?
No.
Da się. O się, green, red light.
To jest... <laughs> Nie drgnij. A no, tracisz punkty, widzisz? Tracisz, tracę. 50. Widzisz, pa, tracę. Nie, 150.
Dar jak...
Jak chodzisz.
No, jakbyś miał krwawy dług.
Okej. No, dobra. Dokładnie, jakbyś miał Bubblegum krwawy dług z Elixir Black Ops 4. Dobra, czyli widzę, że... Wow, punkty. Czemu to jest złote?
A, dobra, bo to są takie dedykowane.
Fajne, fajne, też zmienili dropy. Okej. Czyli widać, wygląda na to, że są takie dwie rundy specjalne. Pierwsza czerwone światło to jest, że tracisz punkty. A druga to jest, że masz hordę zombie, która jest bardzo mocna i szybka. Okej. Będzie ciekawie. No tak, ja double pointsa nie mogę użyć w ogóle, pewnie specjalnie zrobili. Szkoda, bo utknąłem z tą gumą już do końca gry. To jest słabe moim zdaniem. Jakby gdybym wiedział, to bym nie brał. Zegar mam, co jest dziwne, że zegar mam, więc jakby był double point, daj mi wziąć. Ty świnka, tu jest świnka. Świnka.
Dobra, wiesz co?
Wow, 2000 dostałem. <laughs> Martwe światło?
O!
Bo co to jest martwe światło?
Tak.
Fioletowe światło?
Dora, że... Dora, martwe światło to zombiaki są na sterydach.
Sprintery. <laughs> Rampage Inducer.
O, zablokowałeś!
Stary, tu się nie da O, dobra. To jest hardkorowe. Trzeba iść stamina kupić. I to będzie hardkorowe, no bo jak na bossie będą super sprintery, to my zginiemy na bossie. Ja pierniczę. Tak, szybko robimy miecz, nie?
Dobra.
Robimy miecz szybko. Szczególnie, że w ogóle, moi drodzy, update, tak?
Dobra, no to dawaj, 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 dawaj.
Był update i teraz, od teraz, czekaj, szczurka wezmę. Okej, już wziąłeś. Od teraz generalnie wszystkie te miecze zostały, mają buffa, tak? Mają buffa. Oh shit, ja tu zginę, Tiger. Oh shit.
O.
Dobra, ja szczerze, ja wolę to. Bo jak ja bym chciał teraz stać w miejscu, to ja bym zginął. Oh shit, na strzała jestem.
Dobra, jak chodzi o martwe światło, to... Doro, to możesz na spokojnie biegać.
Tak, bo ja właśnie wolę martwe światło niż
Niż czerwone światło.
no, bo czerwony hajs bym stał w miejscu i bym zginął. O. Może to się już skończyć, tam to było krótkie, to jest długie. Ty, lalka!
Dobra, aha.
Ogarnij się.
Ja pierdzielę, to nawet, Doro, to nawet nie zabija na hita na tym martwym.
No. No mówię, one są bardzo mocne te zębiaki. Takie na sterydach. Czekaj, jest włączony easter egg czy nie? Nie, wyłączony jest easter egg. Chyba że spaczowali.
<laughs>
Okej, bo teraz ja próbuję wziąć podkowę i może nie da się, dopóki z craftem nie pogadasz. Nie wiemy, nie? Bo teraz było dużo bardzo aktualizacji i moim zdaniem, jeżeli takie coś spaczowali, to jest tak głupie, bo jakby przecież to jest... Przecież to jest bycie mądrzejszym od gry i oni to patchują, wiecie. Jest jakby, wiecie, speedrunujesz coś, robisz coś szybko, optymizujesz swoją drogę, swój czas i na przykład jak nie możesz wziąć teraz podkowy po update'cie, przed gadaniem z craftu, to to jest moim zdaniem głupie. Oh shit, znowu.
O, no.
Ale to jeden ząbek tylko jest.
Dora,
Prawda? Oni respią się. O, shit, takie one szybkie są.
Dora, ty, ale mamy instant killa, możemy zabijać od razu.
O, ty, to zajebiście.
Busting heads for fun and profit.
Ty, zajebiście.
And business is booming.
A, bo ja wziąłem to, ja wziąłem instakilla, bo miałem Templar Gift.
No instant killa.
Ty, tu jest lalka, stary, tu jest nasza Shang-Hu.
No właśnie. O, dobra, mamy bonusowe punkty.
Dobra, spróbuj jednego zostawić. To jest, stary, bonus punkty razy 4 to jest.
Dobra.
Wiesz czemu? Bo ta świnka daje 2000, stary.
Dobra, mamy zielone.
Świnia 2000 warta jest.
No.
To jest 4 razy więcej niż 500. Dobra, dawaj, robię. Osłaniaj. Zostaw jednego.
Dobra, dobra. Ja póki co będę trenował.
Zobaczmy, czy easter egg jest możliwy. Jak na razie wygląda na to, że easter egg jest wyłączony, z czego od razu buuu, buuu, Treyarch.
Bo...
Jako że podkowy nie mogę zestrzelić, aczkolwiek może po tych update'ach zrobić tak, że trzeba gadać pierw z craftem. Nie wystrzeliłem, bo mam upośledzenie mózgu. Dobra, Tiger to zrobi, bo nie ma upośledzenia mózgu. <laughs> Ja miałem. I zeskoczyłem zamiast wystrzelić. Dobra, ja przydałby się Jagger od razu.
Nic do mózgu.
Tak, <laughs> zgnięcie mózgu. Brainrot.
O!
Oh shit.
Anybody got mouthwash?
No, poczekamy, jak tutaj minie to, aczkolwiek.
No to...
Kurde. 150 na 1. Ja nie mam ammo, jak mam się obronić, jak zębaki po mnie idą? Okej, dobra. Na szczęście to było krótkie. Ale tak całą grę to może być denerwujące, nie? Masakra.
No.
Ty czekaj, zobacz, czy szczury są. Jak szczurów nie ma, to znaczy, że wszystko wyłączyli, w tym nawet poboczne easter eggi. Zobaczmy. Ty nie masz szczurów.
O!
O, shit, znowu?
Kurde.
Nie, no ja sobie robić, ja amunicji nie mam.
Glass jaw.
Giń.
Fucking figures. Mouthy shits like you never know what's good.
Dobra, ja póki co ja mam jednego zombiaka, to więc...
Ja mam tu hordę.
Are you related to Peck?
<laughs> Ale wszystkie powolne są. Nie no, horda nie, kilka zębaków mam.
Dobra. Dobra, ja od razu pędzę do...
Mi się wydaje, że nie ma easter egga, dlatego że jakby Kraft gadał, skoro ciągle mamy po prawej stronie lalkę. To nie ma szczurów nigdzie, nie? A butelki na przykład da się wziąć?
It's getting too quiet around here anyway.
O.
Butelkę. Butelki też się nie da wziąć. Nie no, wszystkie easter eggi są powłączane. Buu! No to, moi drodzy, od razu ta playlista dostaje 0 na 10.
No to gdzieś...
Od razu. Insta jest insta. Normalnie byłoby tak 8-9, bo jakby to byłoby actually fun robić easter egga i w ogóle. Oby nie było. <laughs> Tiger, co teraz?
Dobra, muszę się poruszyć.
<laughs> A właśnie trzeba. A ciekawe, jak hajsu nie masz, to co wtedy zabierają ci życie?
Yeah, sweet dreams, you calamari
Dobra,
Czekaj, wiesz co?
fuck.
Ty wiesz, co jest mądre?
nie wiem.
Hajs wydawać na bieżąco. Wydawać hajs, nie? Aktywuj automat mocnym uderzeniem w użyciu kryształu mocy. Czemu nam to pisze w ogóle?
Szybciej, szybciej, szybciej z tym red lightem.
<laughs> Nie ma jak w serialu. Zginiesz, czekasz, czekasz. <laughs>
Pierdzielę to.
Hajsu nie ma w ogóle. A ja mam prawie na paka. Pan nam w ogóle pisze, co zrobić, nie? Czemu tak pisze? Tak bym grał tryb poradnika.
It gets the big Rock, which means I get the big scary bang bang now, right?
Pisał, jak zrobić paka. Skir bang bang bang. O nie, tylko nie czerwone. O, to wolę.
Martwe! Dobra, okej.
<laughs> Idę pogadać z Craftem, stary, może się zombiaki od nas odwalą. Zobaczmy, czy może w ogóle można gadać. Nope, nope, nie da się, nie da się.
Dobra, weź spróbuj.
Jeszcze raz spróbuję, rzucam wabik.
Buuu.
Ale chyba się nie da, więc od razu jest ból.
Decoy live.
Od razu jakby ten tryb nic nie robi. No poza tym, że jest trudny, po prostu trudne przetrwanie jest, tak jak mieliśmy w Jungle Hells. Aczkolwiek tak, jest to drugi limitowany tryb, jest to coś fajnego, szczególnie gdy mamy podwójnego double pointsa. Pseudo jest łatwiej, ale pseudo jest trudniej, bo pseudo trzeba wydawać hajs szybko, zanim stracisz ten hajs, bo będziesz musiał biegać. Bo wiecie, na 20 rundzie nie staniesz sobie w miejscu. Jak staniesz w miejscu na rundzie 20, to zginiesz, nie? Oh shit. Kurde.
O! Dobra, wiesz co, dobra.
Biegają.
Dobra, wiesz co, połączmy się razem, dobra, bo...
No ja tutaj biegam w tym, obok Quicka, bo nie mogę przejść. Ale ty, to jest jakby szczególnie easter eggi poboczne, że są wyłączone, to jest moim zdaniem bardzo głupie.
Dobra, dobra.
Jakby rozumiem główny jeszcze, ale poboczne? Takie co?
No, słabizna, słaba, dobra, uważaj, będzie...
O nie!
<laughs> Dobra, moje hordy.
Zawracam.
No, jeszcze z mojej hordy.
Ja kupuję Quicka, nie? Jak zginę, to nie zginę. Kupuję Quicka.
O!
O, szybko zombie zabić. Ja paka kupuję.
Dad would have been proud of that one.
O, zajebiście, dawaj. Dawaj ten. Ale czemu double pointsa nie mogę użyć, to jest tak głupie?
Steroids for me? Fuck no. For my gun?
Bo koniec rundy.
Fuck yes.
Koniec rundy, bardzo fajnie. Oj, robaków nie ma? Ty robaków nie ma.
Dobra, były.
I'll help all you sons of bitches.
A, były, no tak.
Out of the goodness of my damn heart, even.
<laughs> Ty mogli.
Dobra, były przy tym dwugłowym gnulu.
Ty jak się mieczy nie da zrobić, to po co my gramy w ogóle tą mapę? <laughs> Wiecie, ty to ale bez mieczy?
O!
Jak mieczy się nie da zrobić, to jest jakaś komedia. Nie? Moim zdaniem. To jest... W ogóle po co grasz w Cytadelę w tym przypadku?
No.
Jak Wonder Weaponów nie ma, nie? To wtedy będzie... Jeszcze, wiecie, jeszcze jest 1 na 10.
O, mamy pełną bot.
Zajebiście, ja mogę zniknąć. Wiecie, jeszcze jest 1 na 10, wiecie, bo jakby włączy easter eggi poboczne, jak i główne, ale jakby nie będzie mieczy, to jest, moi drodzy, 0 na 10. <laughs> To jest głupota, ja wtedy tego już nigdy nie gram, to gram pierwszy i ostatni raz. No właśnie patrzę, jak ty biegasz. Może włącza się o 19? Easter egg? Wątpię, raczej od razu by włączyli. To jest strasznie głupie. Jakby to jest dosłownie powtarzanie tych samych błędów ciągle i ciągle i ciągle i ciągle. To samo było w Cold Warze. Wychodzi tryb zajebisty poboczny, co jest największym, jakby... Co jest największym, no... O czym najwięcej mówi społeczność zombie?
Aha. Kurde, zapomniałem.
Ja też zapomniałem. Chodzę. <laughs> Co jest największym tym błędem społeczności?
Bolączką.
Bolączką? To, że właśnie wychodzi tryb Poboczny i nie ma easter egga, nie? I nie ma easter egga, jakby what? To po co my gramy w zombie? Jakby bez jaj. <laughs> To jest największa głupota. Dobra, ja idę zaraz po niebieską broń, jak zabiję te zombie, idę po niebieską broń. Na górę. O, świnka, świnka! Bonus point, świnka! <laughs> Ty tą świnkę to mogą zostawić na zawsze w grze, ja tam się nie obraża, a ty?
<laughs> Ja tak samo.
O, wino wdowy używasz? Meta, widzę, meta używa, Tiger.
To jest, Makler to jest bardziej takie formacja Tetsutu.
Nie, to jest wino wdowy. Tak. Próbuję pójść na górę, ale nie mogę.
Makler dora wino wdowy to bym użył, to by byłoby to jakby używał wino wdowy.
Co ty gadasz, stary? Każdy na to mówi wino wdowy. Bo ogłusza zombie, zamraża. Wszystkie wokół ciebie.
A, dobra, a, dobra, a to przepraszam, bo mi się pomyliło mi się
Dobra.
Marking location.
z kobietą zimy.
To to samo, pseudo. Dobra, mam niebieską broń, a ty? Kupię uziemienie na augmenty.
Ja mam tutaj zieloną, ale z paka punchem, ale zaraz.
O nie, kukuła, kukuła. Oh shit.
O, dobra.
Dawaj, czekamy tutaj na pionki, zobaczymy, czy będą, Tiger. Jak będą, to my mamy, wiesz, mamy tego, nie?
Dobra.
Mamy... No mamy, wiesz, mamy Wonder Weapon, będzie łatwiej, nie? Zrobimy sobie miecza i elo. No takie zębaki są mocne. Ja mam taką mocną broń i one są tak mocne, jakby była runda, nie wiem, 30. Ja mam, wiadomo, niebieską broń.
Sick. Look who's keeping up with you geezers.
To jest crazy. O, Max Armor, dobra, szybko tutaj dajemy tego.
Dobra.
Dajemy uziemienie.
Dobra, ja szybko lecę po niebieską.
Dobra. Ty, jak będzie zielone światło, to chciałem powiedzieć, że odpalę double pointsa, ale nawet go nie ma tutaj, stary. Usunięte wszystkie easter eggi są poboczne. Tak jakbyś grał tryb poradnika. Tylko że jakby w trybie poradnika nie... Też chyba easter eggów pobocznych.
No taki oszukany tryb poradnik.
No. Bo nawet nie ma easter egga głównego. Okej, okej. Dlatego nie ma double pointsa, bo wiesz, byśmy mieli poczwórne punkty, nie? Ale wiesz, to, że jakby...
No. Jak...
Rozumiem, że nie ma easter egga, okej? Albo że w ogóle nie ma, nie? Jakby punktów podwójnych, wiesz, zębaków. Ale to, że ja nie mogę użyć gumy i B, okej? B, że nie mogę się pozbyć jej, to jest głupota, bo w tym przypadku nie mogę wylosować nowej gumy.
Thought I'd left an incessant screeching behind when I dumped my ex.
W sensie mam... Jak na przykład bym chciał mieć trzy gumy dobre, to nie mogę mieć, bo jedną mam zablokowaną. To jest tak głupie, jakby
O, mogę bomba.
to jest nieużywanie mózgu.
To be clear, I don't quit, but quitting and self-preservation, two different things.
To jest, moi drodzy, nieużywanie mózgu. O, ty!
Ty, co?
Muzyka jest! I idzie boss! Ty, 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 ty!
I ty chyba...
<laughs> Aaaa! Runda specjalna!
Poczekaj, chyba trzeba chyba
Wait, exfil?
Friends, what happens
robić chyba chwilę teraz.
Wait, what? Na rundzie 10?
<laughs> Tak!
Wait, what? I co, nie mogę grać high rundów?
Tak!
To po co ja gram zombie w ogóle?
<laughs>
Ja co robicie? To co w ogóle za tryb jest w ogóle? Powiedz, jak głupie to jest.
Ty mamy minutę, jak my zabijemy zombie? <laughs> Ja szybko do shota wezmę po drodze. Mam jedynkę niebieską, a ty? I zasłonę dwa granaty.
Ja mam tutaj omapio bombę.
Get right the fuck out. This is legitimately good.
Ja mam trzy perki. No dawaj małpę pierw. 45 zombie.
Another dusty old bucket shot.
Ja rzucam granat w hordę. Dam radę na luzie, ale to jest. Okej, zaraz przejdziemy do opinii. Tigera i mojej. Po tej grze, bo to jest jakaś masakra, że tu exfil jest wymuszony. What? Okej, zaraz, zaraz przejdziemy, bo jestem tak confused, jestem tak rozczarowany jak na razie.
Ja pierdziu.
What? Jest fajny ten tryb, ale nie jest fajny, wiecie, o co chodzi, nie? Jakby idea jest fajna, ale What? <laughs> Beka, że muza jest, nie? <laughs> To najbardziej mi dobra, wchodzimy, wchodzimy.
Ja pierdolę.
Zobaczymy, że jest specjalna cutscenka, raczej nie. <laughs> Jest jak te grają gierki muzyczka. <laughs> Dobra.
Zaraz karuzelą?
Chyba ja, nie, nie, inna. To jest z innej gierki chyba jest. Z pierwszego sezonu chyba. Się wydaje. Tak. Tak, pamiętacie?
A, dobra, dobra.
Tereny. O, czekaj, mnie jak rzucałem, nie pamiętam. Była ta muzyka w serialu, tyle pamiętam. <laughs>
Ja pierdolę.
Była, była. <laughs> Okej, ten tryb mnie rozbawił. 10 na 10, ale czy jest 10 na 10? No, teraz do tego przejdziemy. Tiger, tobie daje się pierw wypowiedzieć. Daj znać. Co myślisz o tym trybie?
Ej, dobra, powiem ci tak, dobra, pierwszy kij.
Trwał 16 minut, uwaga, 16 minut trwał. Twój głos.
Powiem ci tak, pierwszy kij w oko, że nie można <laughs> zrobić easterów. Drugie kij w oko, że drugie kij w oko, że nie można, że nie można mieć wyboru, że albo robimy exfil, albo kontynuujemy.
Mhm, jeden, dwa, no. Trzy, no. Okej, no to było dwa.
I
No, no.
trzeci w kij w oko, w oko, że to, że tych pobocznych żadnych też nie można robić.
Mhm. Masakra, masakra. Uff, dobra, moja opinia jest taka. Ten tryb miał potencjał bardzo fajny, moim zdaniem, jakby, jak wiecie, jak zespiłem się z pierwszą rundą, mówię, jak fajnie będzie. Takie, tutaj wiadomo, mamy nowe zasady do gry i tak dalej, musisz stać w miejscu, musisz biegać, uciekać, mamy jakby trzy światła różne, bo mamy zielone, gdzie masz podwójne punkty, to jest bardzo fajne, bo masz jakby podwójne punkty, kiedy chcesz, co chwilę, jakby co nie? Wiadomo, masz takie dwie utrudnienia, czyli wiadomo, musisz stać w miejscu, z czego stanie w miejscu na wyższych rundach byłoby straszne, aczkolwiek tutaj jakby nie ma sensu, bo tu nawet nie ma wyższych rund.
No.
I też mamy te trzecie światło, czyli martwe światło, takie powiedzmy fioletowe one było, bo zombiaki były fioletowe, co było ogólnie fajną ideą tego trybu. Jakby tryb był zajebisty, jakby jeden z najlepszych jak na razie, moim zdaniem, osobiście, gdyby był easter egg, możliwy do zrobienia główny, dosłownie robisz easter egga, na bossie musisz stać w miejscu, no chyba że wiadomo, masz kasę, no to nie musisz i tak dalej, co nie, bo jakby hajs po to by tylko był ci potrzebny, żeby kupić ammo, załóżmy na bossie, więc jakby na bossie mógłbyś biegać, kiedy chcesz. No pseudo jedyne utrudnienie na bossie, które by było, to było właśnie martwe światło, ale po pierwsze, easter egga nie ma, tak jak powiedziałem, więc to od razu jest jakby łapa w dół.
Dwa, nie ma pobocznych nawet easter eggów. Po drugie, jeżeli jakby, wiecie, nie możesz używać double pointsów, ani nie ma double pointsów, zombiaków, niepodwójnych punktów, to czemu w ogóle daje mi możliwość zrespienia się z tą gumą, wiecie, bo chodzi o to, że wtedy powstaje problem mechaniki tej gry, że jak ja chcę trzy gumy wylosować, to ja tego nie zrobię, bo mam double pointsa na zawsze już przy sobie, którego w ogóle nie mogę użyć, tak, więc to jest jakby, nie wiem, mózg rozwalony na kawałeczki, tak jakby ktoś nie pomyślał o tym, jakby nie, powinno pisać w menu o tym, że nie możesz tej gumy wziąć, tak jak jest, jak w niektórych trybach, jak na przykład grasz Infected, to pisze, że albo jak grasz, nie wiem, tryb na snajperki, multi i tam pisze, że nie możesz wziąć tej broni, bo to nie jest snajperka, nie? Takie coś powinno być, nie? Jakby na klasie, na interfejsie.
No.
Tego nie było, więc to jest moim zdaniem minus ogromny. Więc no i tutaj najważniejszy, jakby największy błąd ever, już whatever. Okej, tryb poboczny, nie ma easter egga, spoko. Największa bolączka dla mnie to jest to, że tutaj nie mogę sobie grać rundy setnej. Bo ja bym chciał zrobić takie wyzwanie dla siebie, że o, robię rundę setną w tym trybie. No, zgadnijcie co, nie mogę. Nie mogę, bo się odpala exfil po rundzie 10. I to jest w sumie to samo, co było w Cold Warze w trybie na Outbreak, gdzie był ten tryb halloweenowy, że musieli zrobić exfil tam chyba po 10 minutach. To jest największe bolączkowe, dosłownie, dosłownie. Chcesz pograć Zombies? Nie, nie możesz, także moim zdaniem bardzo głupie. Dosłownie ten tryb, który graliśmy, zajął nam 15 minut, tak? To było chore. I jakby tam nic nie ma do zrobienia. Jakby okej, przetrwaliśmy, co dalej? No nic, jesteśmy zajebiści, jej. Jakby jedyne, co może być fun, to to, że randomy, jak grasz z randomami, to można ich reanimować i tak dalej. I wiadomo, pseudo im pomagać, nie? Więc wtedy to może być pseudo fun i może być bardziej grywalne, czyli ponownie możecie rozegrać i każda gra będzie inna. Aczkolwiek jak ja bym grał z Tigerem, czy nie wiem, z kimś innym, czy solo, to za każdym razem te doświadczenie będzie takie same, więc moim zdaniem to jest niegrywalne i tyle. Jakby jest jakby nie sprawia mi frajdy granie tego znowu, więc to jest moim zdaniem ogromny, ogromny tego minus. I tyle. I wystawiam ten tryb. Niech będzie. Niech będzie. Tak normalnie bym wystawiał 8, pewnie nawet 9, jakby spodobało mi się, że zrobił easter egg i tak dalej. Ale no, wystawiam ocenę na 1 na 10. Także no. Ocena bardzo spadła po easter eggu, że nie ma i ocena bardzo, bardzo spadła w dół właśnie, dlatego, że nie ma, jakby nie da się grać w tą grę. Po prostu musisz robić exfil po 10. <laughs> Jakby mówię, sama estetyka tego trybu, że masz 2000 punktów, że wiecie, taki to jest zmarnowany potencjał. Tyle. Jakby, wiecie, jakbym chciał normalnie robić easter egga, mieć te bonusy wszystkie i te minusy, ale nie mogę, więc jakby nie da się grać w grę, po prostu. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Tyle? Tyle, Tiger? Czy coś jeszcze do dodania? Bo jakby ja nic nie mam, jestem roztrzęsiony.
No. Dara chyba Dara powie tak samo jak ty. Zmarnowany potencjał.
To jest dosłownie zmarnowany potencjał.
Bo gdyby można było, bo gdyby można umożliwić Dara tak, że możesz po prostu kontynuować, że masz do wyboru i Dara jak było w Squid Games, że Dara, że albo możesz stąd uciec, albo
No tak, no tak. Odejść, tak, no, No, to jest dobra idea, ty. To jest teraz pocisnąłeś, no to była fajna idea, no. Że właśnie jest na spawnie, tak jak było w ten, że głosujesz, nie? <laughs> I że jak <laughs> Trzech graczy zagłosuje na zielone, to dalej gracie, jak na czerwone, to exfil, wiecie, przychodzicie, naciskacie guzik albo ten, albo ten, strzelacie, załóżmy go z broni i robicie exfil, nie? Tak jak wiadomo, tak normalnie gracie z randomami, załóżmy, albo ze znajomymi i głosujecie, okej, ja chcę exfil, no to głosujecie, nie? Strzałka do góry, pyk, tam naciskacie guzik na padzie, czy tam na klawie, nie? I głosujecie, co nie? Więc tak samo tutaj na Squid Game się głosowało w serialu, ten kto ogląda to pamięta, że było głosowanie, więc moim zdaniem to jest głupota totalna i to było tyle, także jeżeli wam się podobało osobiście, bardzo bym był wdzięczny, gdybyście mogli zostawić łapę w górę oraz walnąć suba, jako że jesteśmy na drodze do 800 subskrypcji, czego nie jestem w stanie wam nawet podziękować słowami, więc spróbuję to robić innymi nagrodami, więc dzięki, no i co? Do usłyszenia w kolejnych, na razie, Makler out.